Na pustyni judzkiej wołał Jan, o nawróćcie się dziś wszyscy wraz, bo Królestwo Boże jest tuż, tuż, obiecany Mesjasz przyszedł już. Bo Królestwo Boże
Koleżanki i koledzy,
Witajcie!
Czy wiecie, co znaczy łacińskie słowo adwent?
Adwent to przyjście.
Ludzie długo czekali na przyjście Mesjasza, tęsknili za nim i wołali:
Maranata, przyjdź, Panie Jezu!
Całe moje życie jest adwentem, jest czekaniem na Twoje przyjście, Panie. Muszę jeszcze sprostować swoją drogę.
Jego leśny miód i szarańcza, którą żywił się. A pokarmem jego leśny miód i szarańcza, którą żywił się. Szedł do Jana zewsząd wielki tłum, z Jeruzalem i Judei lud. Przyjmowali w rzece Jordan chrzest, wyznawając przy tym grzechy swe. Przyjmowali w rzece Jordan chrzest, wyznawając przy tym grzechy swe. Do faryzeuszów mówił Jan, o plemię żmijowe macie lęk, by nie sięgnął i was Boży gniew, więc nawróćcie się dziś z grzechów swych. By nie sięgnął i was Boży gniew, więc nawróćcie się dziś z grzechów swych.
Panie Jezu, dziękuję Ci za Jana Chrzciciela, który jest głosem na pustkowiu. Przypomina on nam, że jesteś już blisko, że nastał i dla nas czas nawrócenia, bo przybliżyło się Twoje królestwo.
Jakże aktualne jest i dla nas wołanie świętego Jana.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego.
Te słowa odnoszą się i do mnie. I ja mam zawrócić z błędnej drogi? Muszę zmienić swoje złe zachowanie wobec rodziców, nauczycieli i innych spotkanych osób.
Chcę odtąd unikać kłótni z kolegami w szkole i żyć z nimi w większej zgodzie i przyjaźni.
Postanawiam nie tylko pilnować codziennego pacierza i Bożych przykazań, ale też zawrócę z drogi lenistwa i ściągania na sprawdzianach w szkole.
Muszę wrócić do miejsca, gdzie spotkam się z Panem Jezusem, by na nowo z Nim wyruszyć w dalszą życiową drogę.
Jakie to miejsce? Gdzie go spotkamy?
Oczywiście w Kościele, w sakramentach świętych, zwłaszcza w sakramencie pojednania i w Eucharystii. Kto chce więc wracać z błędnej drogi, niech biegnie tam jak najprędzej, bo idzie Pan. On teraz biegnie, by spotkać cię.
Niezwykle czujni na przyjście Pana, nie poddający się ludzkiej złości. Ich droga życia jest przemyślana, bo żyją wiarą wśród codzienności.
Błogosławieni oczekujący na rychły powrót Chrystusa Pana. Szczęśliwi wszyscy wyglądający Odkupiciela, Zbawcy i Pana.
Bezmiernie ufni, łagodni, cisi, głodni eucharystycznego chleba, samemu Bogu codziennie bliżsi, tak autentycznie spragnieni nieba.
Błogosławieni oczekujący na rychły powrót Chrystusa Pana. Szczęśliwi wszyscy wyglądający Odkupiciela, Zbawcy i Pana.
Otwarci zawsze na dobro innych, każdemu chętnie posługujący, wrażliwi przeto na dolę bliźnich, im spontanicznie pomagający.
Błogosławieni oczekujący na rychły powrót Chrystusa Pana. Szczęśliwi wszyscy wyglądający Odkupiciela, Zbawcy i Pana.
Przedziwnie prości, jak małe dzieci, szczęśliwi pełni czci i wdzięczności. Im Słowo Boże, jak słonko świeci, prowadząc prosto do bram wieczności.
Błogosławieni oczekujący na rychły powrót Chrystusa Pana. Szczęśliwi wszyscy
Odkupiciela, Zbawcy i Pana. Pogodni mimo codziennych trudów, nie ogarnęła ich żadna trwoga. Wybrani spośród tak wielu ludów, umiłowali nad wszystko Boga. Błogosławieni oczekujący na rychły powrót Chrystusa Pana, szczęśliwi wszyscy wyglądający Odkupiciela, Zbawcy i Pana.
Dziękuję Ci, Boże, za to, że przychodzisz do nas ze swoją łaską, w swoim słowie i w sakramentach świętych. Dziękuję Ci również za świętego Mikołaja biskupa. Cieszę się co roku dniem tego dobrego biskupa. On zawsze pamięta o potrzebujących i o nas, dzieciach, które umieją się cieszyć z darów.
Dziękuję. Ty, Panie, przysłałeś go i do mnie. Dziś wiem, że przychodzący do mnie Mikołaj jest dobrocią moich rodziców i dobrych ludzi.
Księżyc uśmiecha się na niebie, kiedy w grudniową noc święty Mikołaj mleczną drogą wiezie prezentów moc.
Serca dzieci na całym świecie z niecierpliwości drżą. Kogo odwiedzi dobry święty i czy podarki są? Pamiętaj o nas, święty Mikołaju, nigdy nie spóźniaj się. Na całym świecie dzieci czekają, bardzo kochają cię. Pamiętaj o nas, święty
Nigdy nie spóźniaj się. Na całym świecie dzieci czekają, bardzo kochają cię.
Witaj, święty Mikołaju!
Święty Mikołaju, prawdziwy nasz dobrodzieju, podpowiedz dobrym ludziom, aby pamiętali o biednych i smutnych dzieciach. Ja gotów jestem zostawić Ci swoją paczkę dla kogoś biedniejszego.
Mój dobry święty Mikołaju, rodzicom moim i wszystkim dobrym ludziom przynieś upragniony dar i spełnij ich ciche prośby. Pamiętaj o tych, którzy czekają na dobroć, o tych, co wiarę w dobroć stracili, o tych, co nie wierzą, że Bóg jest dobry. Ode mnie zanieś Bogu, który w święta się narodzi, modlitwę dziękczynną i tęskne oczekiwanie.
Kochani, czy wiecie, że na początku Adwentu wije się wianek z zielonych gałązek jodły i umieszcza się na nich cztery świece? W kolejne niedziele Adwentu, w momencie wspólnej modlitwy w rodzinie lub w kościele, zapala się najpierw jedną, potem dwie, następnie trzy, a w końcu cztery świece. Każdej świecy można dać inną nazwę: świeca nadziei, przebaczenia, radości i służby. W ten sposób w czwartym tygodniu Adwentu wszystkie cztery świece oświecają Kościół, dom i nasze serca, a w Wigilię Bożego Narodzenia będą zwiastować przyjście Jezusa, który jest naszym światłem.
Błogosławiony jesteś, Panie, nasz Boże, Królu wieków. Ty pozwalasz nam w tym roku znowu przeżywać radość oczekiwania przyjścia Twego Syna. Pobłogosław te wieńce i świece i umocnij w nas nadzieję zbawienia.
Niech te wieńce przypominają nam, że Ty trwasz na wieki i żyjesz w niedostępnej światłości. Spraw, abyśmy oświeceni światłem Chrystusa, który nas nawiedza,
Trwali na modlitwie i wyszli na Jego spotkanie ze światłem wiary i miłości.
Był zwiastunem Jezusa Janu było, na imię chrzest pokutę rozgłaszał, zapowiadał zbawienie.
Gotujcie drogę Pańską, prostujcie Jego ścieżki, zawróćcie ze złej drogi, porzućcie wasze grzechy. Gotujcie drogę Pańską, prostujcie Jego ścieżki, zawróćcie ze złej drogi, porzućcie wasze grzechy.
Nauk Jana słuchali, chrzest przyjęli, w Jordanie nową szatę przywdziali i na Pana czekali.
Gotujcie drogę Pańską, prostujcie Jego ścieżki, zawróćcie ze złej drogi, porzućcie wasze grzechy. Gotujcie drogę Pańską, prostujcie Jego ścieżki, zawróćcie ze złej drogi, porzućcie wasze grzechy.
Gdy nad Jordan Pan przybył, Jan rozpoznał Jezusa, wskazał ludziom Mesjasza, by witali Chrystusa.
W tym adwentowym nastroju żegnają się z Wami
Dzieci ze Świętej Rodziny w Gdyni.
Do usłyszenia za tydzień.
Maranata!
Gotujcie drogę Pańską, prostujcie Jego ścieżki, zawróćcie ze złej drogi, porzućcie wasze grzechy.